Witam, pokażę, jak przygotować lukier. Do mm, przygotowania lukru będziemy potrzebowali, ja przygotowuję z dwóch białek, można, jeżeli chcemy więcej, z trzech czy czterech lub jednego. Na taką ilość białek, na dwa białka, potrzebujemy około trzydziestu deko cukru pudru. Tak średnio na jedno białko, w zależności od wielkości, od dwunastu do piętnastu deko cukru pudru trzeba i kilka kropli już na końcu, gdy lukier jest utarty, dodaję soku z cytryny. Do makutry wlewam białka i dodaję stopniowo cukier puder, w zależności ile wchłoną białka cukru. Ucieram i jeżeli trzeba, dodaję następną porcję cukru pudru. Prawie lukier jest gotowy, ale jeszcze dodam troszkę cukru, ponieważ jest za rzadki. Że lukier jest już dobrze utarty, to najlepiej sprawdzić, jak się podnosi pałkę, czy on tak ładnie się już pisze na lukrze. Taki lukier możemy użyć do dekoracji babek świątecznych lub innych wypieków, ciasteczek. Można też dodać różne barwniki spożywcze i wtedy mamy lukier kolorowy i wygląda bardzo ładnie. Tutaj już mam barwniki. Proszę, są różne spożywcze barwniki, które można normalnie później z wypiekami jeść, nie są szkodliwe. Ja już mam lukier utarty, dodam teraz kilka kropli cytryny i jeszcze chwilkę potrę razem z cytryną i można już używać. Do tej porcji lukru dodałam troszeczkę barwnika zielonego, mieszam patyczkiem od szaszłyka i proszę, taki zielony, piękny kolorek. Nie wiem, czy widać, tutaj mam w miseczce dwie łyżki lukru, dodaję taką szczyptę barwnika i otrzymuję tak intensywne kolory lukru.